Co ona robi w mojej kuchni?
Przepraszam, myślałam, że miło będzie, jeśli razem zjemy pyszne śniadanie. Ale skoro mnie nie lubicie, to sobie pójdę. Już idę.
To smutne.
Oto ja już przy wyjściu. Chwytam za klamkę.
Trochę mi jej żal.
Przekręcam ją dłonią i otwieram drzwi.
Nie wiem dlaczego, ale płaczę.
Boże, pochłoń mnie, świecie samotności.
Mamo, dlaczego tak nie lubisz panny Simian?
Nie będę o tym rozmawiać.
<laughs> Pozwól jej zostać.
Dobrze, niech zostanie, ale...
O, dziękuję, jesteście taką miłą rodziną. A wiecie, nigdy wcześniej nie miałam przyjaciół i nawet nie wiem, co robią przyjaciele.
Spokojnie, pokażemy pani. Dobra, bardzo ważnym elementem przyjaźni jest dzielenie się. Załóżmy, że oboje macie lody.
O!
Ha!
Ale co to? Darwin upuścił swoje lody. Powiedziałem, Darwin upuścił swoje lody. Plask!
I wszystkie mam na butach.
Chcesz, to dam ci swoją porcję.
Bardzo dobrze.
Loda, Darwin?
O, dzięki!
Ale, ale, ale Gumball, ty wcale nie masz lodu. Chcesz trochę moich?
Jasne. Oh. Matko, ale to obrzydliwe.
To dlaczego nie udajesz, że masz własne lody?
O, jakoś nie pomyślałem. Przyjaciele przybijają piątkę. O tak. Piątka! Dobra, teraz pa... Nie, trzeba przybić... Przejdźmy do następnej lekcji. Może teraz zagramy w jakąś grę. Jak to przyjaciele. Sami ją wymyśliliśmy. Nazywa się Knuj i walcz! Kostką rzuć. Wybierz kartę. Co tam jest?
Co tam jest?
Włóż opluty kłak do torby pani Simian.
Ha, ja to wezmę. Tu jest inna.
Gdy pani Simian się obróci...
A, ta też niedobra. Coś pani wybiorę. Oblej Simian farbą, rzuć kartoflem w pannę Simian, daj Simian, opluj Simian, zabierz Simian. <laughs> A co tam karty? Sam coś wymyślę. Proszę wydać wkurzający dźwięk.
Yeah.
No tak, to było dobre, ale wiemy, że stać panią na więcej.
Taki jak się pani wścieka.
A to znaczy coś w tym guście? Gumball!
To był odjazd!
Piątka! Nad tym trzeba popracować.
Będę mieć na ciebie oko, Simian.
<laughs> Jeszcze raz!
<laughs> Tak się cieszę, że wreszcie mam wspaniałych przyjaciół!
A, kochamy pannę Simian.
Kochamy pannę Simian!
Dosyć dzieci. Panno Simian, mogę prosić na słówko na osobności?
Tak, Nicole, czym mogę służyć?
Słuchaj, Simian, może innych udało ci się nabrać, ale ja tobie nie ufam ani trochę. Pamiętam cię ze szkoły. Pamiętam, jak paskudnie mnie codziennie przezywałaś. A ty pamiętasz?
Tak pamiętam i tak żałuję.
Co?
Bardzo długo byłam nie do zniesienia, no i co z tego mam? Zero przyjaciół, zero rodziny, tylko gorycz i zmarszczki. Czy stara małpa nie może się zmienić? Proszę, dajcie mi szansę.
Sama nie wiem. Wszystko dzieje się tak szybko.
Proszę.
Ugh, niech będzie. Dam ci jedną szansę.
To co robimy, przyjaciele?
Eee, chwileczkę, już wiem. Napiszemy do siebie nawzajem listy o tym, jacy jesteśmy wspaniali.
O, jaki genialny to pomysł. To co piszemy?
Ehm, o, no to może my niżej podpisani oświadczamy, że panna Simian zasługuje na nagrodę dla ulubionego nauczyciela.
Dla ulubionego nauczyciela. Dobra, gotowe!
<laughs> Już mam! M, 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 M,
Widzisz, jaka szczęśliwa?
Taka jest siła przyjaźni.